Wielokrotnie słysząc o pomysłach nowej lewicy, tej lewicy neomarksistowskiej, tej lewicy kulturowej, mówimy sobie, przecież to są takie absurdy, że one są nierealne, to nie może funkcjonować, to jest niezgodne ani z naturą, ani z wartościami e, naturalnymi i próbujemy ośmieszyć te rzeczy. Niestety rzeczywistość jest bardziej ponura niż, niż nam się wydaje. To, co dla wielu e, ludzi wydaje się kompletnym absurdem, dla zideologizowanych, bardzo niewielkich, ale politycznie sprawnych środowisk, które mają potężną siłę nacisku i potężne pieniądze i potężne środki oddziaływania medialnego szczególnie, te absurdy dla nich są ostrzem i taranem zmiany cywilizacyjnej, zmiany kulturowej, szczególnie zmiany antychrześcijańskiej, antyrodzinnej. Ten nowy ład, nowy porządek świata, który oni nam szykują, dla nas absurdalny, dla nich jest nieprawdopodobną misją, którą wcielają z rewolucyjnym napięciem. Dlatego musimy się razem przeciwstawić. To nie jest też tak, że wystarczy ośmiać te absurdy. Musimy wykorzystać te narzędzia, jakie mamy, jakie mają e, społeczeństwa obywatelskie, jakie mamy my dzisiaj, obywatele Polski, Węgier, Słowacji, wielu krajów Unii Europejskiej i razem powinniśmy podpisać petycję Stop Gender Convention. Chodzi o to, aby zatrzymać pomysł narzucenia nam skrajnie zideologizowanego dokumentu, jakim jest Konwencja Stambulska. Bądźmy razem, podpiszmy, niech nie zabraknie waszego podpisu pod tą petycją.